Nazywam się Anna Drobnik, jestem kosmetologiem, jednocześnie wykładowcą w Wyższej Szkole Biznesu i Nauk o Zdrowiu na kierunku kosmetologia. Jesteśmy w pracowni kosmetologicznej, gdzie na co dzień odbywają się ćwiczenia z kosmetologii. Ćwiczenia dzisiaj będą w temacie oczyszczania skóry trudnej, skóry z niedoskonałościami. Przetrzemy dokładnie skórę, żeby ją odtłuścić. Marka KLAPP jest naszym sponsorem, jest naszym patronem. Marka, która obecna jest na świecie od trzydziestu pięciu lat. Jest marką bardzo prestiżową, w świecie profesjonalistów wysoko ocenianą. Dzięki tej współpracy nasze studentki mają szansę praktykować profesjonalną, prawdziwą kosmetologię właśnie z wykorzystaniem produktów marki KLAPP. Dzięki marce mamy również nowe sprzęty. Możemy wykonywać na co dzień w tej pracowni zabiegi z wykorzystaniem najnowszych technologii high-tech, między innymi mezoterapii bezigłowej, elektroporacji.
Tak więc jesteśmy studentkami drugiego roku kosmetologii. Wybrałyśmy ten kierunek głównie dlatego, że zawsze interesowała nas kosmetyka, zawsze interesowałyśmy się zabiegami dotyczącymi urody i stwierdziłyśmy, że fajnie by było rozwijać naszą pasję, jednocześnie studiując i ucząc się tego, co byśmy najbardziej chciały robić w przyszłości.
Dodatkowo szkoła też się cieszy bardzo dobrą opinią. Mamy świetną panią, która prowadzi te zajęcia z nami. Eee, tak, tak.
Pracujemy na bardzo dobrych kosmetykach, co też jest bardzo ważne, bo nie w każdej szkole niestety coś takiego może się trafić.
Dokładnie.
Sala mi się bardzo podoba, wyposażenie mi się podoba, podobają mi się kosmetyki, których mamy naprawdę dużo. I ogólnie wszystko mi się tutaj na razie podoba, nie ma takich rzeczy, które by mnie jakoś zraziły do szkoły.
Jestem na drugim roku kosmetologii. Znajdujemy się <laughs> właśnie na zajęciach kosmetologii praktycznej. I właśnie teraz koleżance nakładam żel, który będę przykrywała za chwileczkę folią, aby rozpulchnić twarz przed zabiegiem oczyszczania manualnego. Atutem jest to, że znajduje się jedyna w województwie ta specjalność spa i odnowa biologiczna. I to mnie głównie skłoniło do wybrania tej szkoły. Ale ponadto, jak zresztą słyszę, to dużo właśnie salonów się o nasze studentki ubiega, bo faktycznie są dobrze przygotowane do, do pracy w tym zawodzie.
Więc u nas na zajęciach korzystamy głównie z kosmetyków firmy KLAPP. Jest to firma ekskluzywna, firma kosmetyków z wyższej półki. Do wyboru mamy zarówno maski, jak i peelingi, kremy, e, czy różnego rodzaju sera z kwasami. No i w zasadzie do każdego zabiegu znajdzie się odpowiedni kosmetyk, który okaże się dobrym produktem do wykonania danej usługi, danego zabiegu.
Po prostu chyba lubimy to przez to, że spodziewamy się, jakie będą efekty, czyli że ta skóra naprawdę będzie dobrze wyglądać i jednak warto się poświęcić dla, dla tego bólu, no bo wiadomo, żeby być piękny, trzeba jednak troszeczkę pocierpieć. <laughs>